Cześć, dzień dobry, witam Cię w mojej kuchni, u mnie tutaj na kanale. Dzisiaj przyszłam do Was z takim podsumowaniem całorocznym. Słuchajcie, na dobrą sprawę kończy się rok i tak sobie pomyślałam, że grudzień ogólnie to jest taki miesiąc, kiedy jest też dużo sprzątania, dużo porządków, przygotowania na święta i tak dalej. Więc zanim wejdziemy w ten wir takiej mocnej, intensywnej pracy, chciałam dzisiaj co nieco kilka słów tutaj powiedzieć na temat mojej takiej współpracy poniekąd i właśnie pomocy przy sprzątaniu z marką ENZIM. To też myślę, że też jest teraz dobry moment, mamy listopad jeszcze i zanim zabierzemy się w ten wir sprzątania, przygotowań świątecznych, bardzo często przed świętami robimy takie generalne też porządki, to myślę, że tutaj też jest dobra okazja, żeby polecić Wam właśnie i wspomnieć i opowiedzieć o tej marce. Jeżeli akurat przed tymi wielkimi sprzątaniami, porządkami będziecie szukały dobrych i profesjonalnych środków właśnie do czyszczenia. Tutaj w tyle zaprezentowane dwa produkty marki ENZIM. Powiem Wam, że to są akurat dwa produkty, które bardzo często używam. Z marką ENZIM jestem już, myślę, że tak przywiązana od około roku czasu. Pamiętam, jak pierwszy raz przetestowałam ich produkty, to przede wszystkim nie podobała mi się szata graficzna, takie przedstawienie. Ja to ogólnie jestem taka, wiecie, typowa baba, kupuję i łapię oczami, wizualnie i tak dalej. I tak byłam mocno sceptycznie nastawiona właśnie do tych produktów ENZIM, tylko z tego względu, że ta szata graficzna, a mianowicie całe opakowanie jest bardzo proste. Nie ma tu żadnej konkretnej nazwy, wszystko jest numerowane właśnie literką E i cyferką. I też taka ciekawostka, powiem Wam, że przez pierwsze chyba takie 2-3 miesiące ciężko mi było skojarzyć, który produkt to jest który. Pamiętam, że jak jeszcze Emilka do mnie pisała i zarzucała, słuchajcie, cyframi E501, E300, to, tamto, ja sobie googlowałam, co to było. Aktualnie na dzień dzisiejszy muszę Wam powiedzieć, że jak tak używamy cały czas regularnie właśnie tych produktów, to już same po numerkach poznacie, co jest do czego. E301 to akurat jest koncentrat właśnie taki do codziennego mycia podłóg, który przepięknie pachnie i muszę Wam powiedzieć, że te koncentraty właśnie do mycia podłóg przede wszystkim są bardzo wydajne. Wszystkie takie środki do mycia podłóg kupowane w sklepach są, i to już widzę nawet dziewczyny i chłopaki po konsystencji bardziej rzadkie, trzeba dużo tego płynu lać do tego wiadra, żeby ten efekt był widoczny. Te koncentraty są o tyle dobre, że są dużo, dużo bardziej wydajne. Oprócz tego właśnie środek. Zawartość chemii od ENZIM przede wszystkim jest zdecydowanie dużo mocniejsza, intensywniejsza, a co za tym idzie, dużo bardziej skuteczna i szybciej możemy czyścić dane powierzchnie. Dlatego od razu mówię, że wszystkie środki, które używamy, takie właśnie do mycia jakiejśkolwiek powierzchni, zachęcałabym Was, dziewczyny, żebyście używały rękawiczek, bo to są dosyć mocne środki właśnie takie często właśnie żrące, podrażniające i mogą nam po prostu przesuszać dłonie. Dlatego tak ważne jest używanie rękawiczek. Moim takim totalnym faworytem, jeżeli chodzi i taki must have z ENZIM, to przede wszystkim będzie to mleczko E250, które fantastycznie szoruje, domywa wszelkie takie bardzo mocne zabrudzenia. Powiem Wam, że świetnie radzi sobie też z markerami. U mnie często Antośka wykonuje wszelkie prace na podłodze, plastyczne, nieplastyczne i później jadę tylko z tym mleczkiem i szoruję. Przede wszystkim też nie rysuje i nie uszkadza powierzchni to mleczko. Bardzo ładnie pachnie. Żel, który jest stosunkowo niedawno wypuszczony. Ten żel, gruntowny żel taki odkamieniający do kabin prysznicowych, ale także do różnej armatury E470, a także powłoka hydrofobowa E460. To jest, uważam, że hit i must have w salonach, w gabinetach, w domach. Przede wszystkim to jest taki fajny zestaw, bardzo mocno odkamieniający właśnie ten żel, skoncentrowany, przez co nie spływa od razu z powierzchni i po tym zawsze używam właśnie tej powłoki hydrofobowej, także to muszę mieć zawsze w domu. No i E511, taki koncentrat, płyn do mycia wszelkich różnych powierzchni. Możecie te właśnie takie koncentraty tak samo rozcieńczać sobie właśnie z wodą. W ENZIM dostaniecie też takie puste buteleczki do kupienia właśnie i możecie sobie później właśnie taki na przykład do kurzu. Ja bardzo często używam E511 do blatów, kurze, stoły i tak dalej. Rozcieńczam sobie z wodą, spryskuję i ścieram, przez co też ten E511 chroni nasze powierzchnie i sprawia, że tak szybko nie łapie powierzchnia kurzu. Czy przestawiłabym się na jakąś inną chemię? Powiem Wam nie. Dużo jeżdżę po sklepach też, widzę różnej ładnej, kolorowej chemii, właśnie tak a propos wizualnej, szaty graficznej i tak dalej. Czasem mnie korci, żeby sobie coś wypróbować, ale sobie myślę, nie, po co będę wydawać pieniądze. Na przykład podam Wam, dziewczyny, jeden konkretny przykład. Skończył mi się E500, czyli płyn do mycia szyb i powierzchni szklanych. Muszę chyba sobie zamówić. I już musiałam, to było przed weekendem, musiałam na już kupić sobie płyn do szyb. Słuchajcie, kupiłam sobie płyn Ludwik, stary jak świat, kiedyś był bardzo dobry i słuchajcie, wypieprzyłam całe. Przede wszystkim zepsuł mi się psikacz, jakiś taki dziwny był ten psikacz, że nie można było wymienić tego tej buteleczki, ale to nawet, słuchajcie, nie o to chodzi. Mogłam sobie płyn przelać do innego. Natomiast to, jakie robił smugi, jakie robił maziaje, to sobie myślę, no nie. To właśnie pokazuje, że od dobrych kilku miesięcy, jak nie właśnie większej połowy roku używam tylko i wyłącznie ENZIM i tak przestawić mi się było, przestawić się właśnie z takiego dobrego środka na coś takiego sieciówkowego, co bardzo zepsuła się jakość, to uważam, że jest strata pieniędzy. I dobrym takim podsumowaniem do tego, co ja do Was tutaj mówię, są opinie moich koleżanek, także przyjaciółki, klientek, które właśnie wypróbowały sobie ENZIM i mówią, że faktycznie zdecydowanie widać tą jakość, także kupując chemię do domu, nie kupujemy szaty graficznej, pięknych, kolorowych butelek, bo te butelki nic nie zrobią, tylko zawartość i środek się liczy, także tym filmem chciałam Was serdecznie zachęcić i podziękować, przede wszystkim podziękować całej ekipie ENZIM za to, że mnie zarazili właśnie tymi produktami i tak samo podziękować serdecznie i Emilce, i podziękować Karolinie, z którymi mam fantastyczny kontakt. Bardzo ważne jest to w ENZIM i za co myślę też trzeba im duże brawa dać, że jeżeli jakikolwiek jest problem z produktami, oni bardzo szybko reagują i bardzo szybko starają się pomóc, dobrać dane produkty właśnie prywatnie, czy też na mediach społecznościowych typu Instagram. Oni mają również kanał na YouTubie, tam dużo fajnych, merytorycznych rzeczy możecie się dowiedzieć. Także jestem wdzięczna, że na mojej drodze, czy też właśnie tutaj takiej zawodowej, jeżeli chodzi też o YouTube, a także prywatnej, pojawiają się naprawdę tak fantastyczne osoby i mam możliwość testowania i próbowania właśnie produktów, nie tylko beauty, bo jak wiecie, głównie u mnie jest beauty, natomiast jestem panią domu, mam swój dom, lubię porządek w domu, to przede wszystkim dlatego cieszę się, jak mam możliwość właśnie próbowania sobie również takich produktów, jaką jest chemia gospodarcza. Jeżeli chodzi o produkty ENZIM, to dziewczyny przede wszystkim kupicie je, dziewczyny i chłopaki, przede wszystkim kupicie je na platformie sprzedażowej, do której linka znajdziecie tutaj na dole w opisie i na tej platformie sprzedażowej, jeżeli wpiszecie sobie kod SIARKA9, to macie minus 9% na zamówienie, tylko poprzez platformę sprzedażową. Natomiast marka ENZIM ma również mnóstwo, no może nie tak mnóstwo, ale jest coraz więcej tych dystrybutorów, więc jeżeli chcecie kupić w sklepie internetowym po prostu te produkty ENZIM, to ja Wam tutaj na dole zostawię linka do sklepów internetowych, w których kupicie właśnie chemię od ENZIM.
Jest też możliwość zamówienia, z tego co widziałam i wiem, próbek, czyli takich starterów, zestawów w miniaturowych wersjach do wypróbowania właśnie, czy ta chemia Wam się sprawdzi. To by było na tyle. Filmik taki mocno przygotowawczy do sprzątania do świąt. Ja Was zapraszam serdecznie na mój profil na Instagramie, a także na profil ENZIM. Tam macie wszystkie produkty w użyciu. Jak można użyć, jak najlepiej użyć, to też myślę, że będzie taki fajny instruktaż krok po kroku, jak zapoznać się właśnie z marką ENZIM i co ta marka potrafi. Ja Wam dziękuję za uwagę. Bardzo krótki film, taki myślę, że dla konkretnej rzeszy odbiorców, jeżeli właśnie takie tematy szukają. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, a widziałam, słuchajcie, oprócz tego, że chemii, to marka ENZIM ma w swojej ofercie również odświeżacze do powietrza. Moim ulubionym jest zapach jesieni. Uważam, że to jest totalny must have, a także drzewo sandałowe, ale wypuścili nowy zapach, także nie mogę się doczekać, aż sobie go wypróbuję, przetestuję i będzie pachniało też w domu. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie.